Teraz wyobraź sobie, poczuj, że obserwujesz swoją mamę, kiedy jest w ciąży z tobą. Ty jako dorosła osoba stoisz z boku i patrzysz na nią z ogromną miłością. Możesz sobie wyobrazić, że jesteście na pięknej plaży czy w lesie. Patrzysz w jej oczy i mówisz: dziękuję Ci, mamo, dziękuję za Twoją miłość, za to, że cieszysz się z tego, że jestem. Dziękuję Ci za Twoją odwagę i troskę o mnie. Jakakolwiek była rzeczywistość, teraz tworzysz ją w ten sposób. Dziękuję Ci, mamo, że byłaś moim pięknym portalem, że mogę tu być, doświadczać w tej pięknej formie. Dziękuję Ci, mamo, za wszystkie te doświadczenia i lekcje, które mnie wzbogaciły i poszerzyły moją świadomość, za możliwość uwolnienia tych wszystkich przekonań. Ale przede wszystkim dziękuję Ci, mamo, za życie. I poczuj, że możesz spojrzeć na tą sytuację z różnych perspektyw. Teraz poczuj, że jesteś tym maleńkim dzieckiem w łonie i poczuj, że otula cię nieskończone światło miłości. To jest cały twój wszechświat. Dokładnie to sobie wyobrażaj. Jak jesteś takim zwiniętym w kłębek dzieciaczkiem, już świadomym, że jest, ale nie ma tutaj żadnych etykietek kim, że jest to życie, że jest miłość, że jest to łono życia, które się tobą opiekuje, że wszystko jest w porządku. I poczuj, jak dłonie twojej mamy leżą na brzuchu, obejmują brzuch i płynie z nich energia miłości. Poczuj, jak ona cię otula już w tym brzuchu, jak się cieszy, że przyjdziesz, że jesteś. Cieszy się z tego cudu i daru w sobie. Poczuj, że jej ręce są takie ciepłe i czułe i jej głos do ciebie przemawia. Cieszę się, kochanie, że jesteś. To wielki cud, że jesteś. Tak bardzo cię kocham.
Ten świat nie byłby kompletny bez ciebie. Jestem zaszczycona, że mogę być twoją mamą i że tak bardzo, bardzo cię kocham i że wszystko przeze mnie tak samo cię kocha. I cała twoja rodzina, i cały ten świat czeka tutaj na to przybycie. Jesteś kimś szczególnym i wyjątkowym. Pamiętaj o tym zawsze. Kocham cię. Kocham cię tak bardzo. Nie może być inaczej. Jesteś czystą doskonałością, kochanie. Czy wiesz o tym, jak bardzo jesteś kochana, kochany? I poczuj ten czuły dotyk życia, który nieustannie cię obejmuje w wszystkich fazach doświadczenia. To przywitanie. I teraz wyobraź sobie, kiedy się rodzisz, nieważne gdzie to było, stwórz sobie takie warunki, jakie sobie możesz wymyśleć w pięknej przestrzeni, gdzie witacie powietrze, słońce i roześmiani ludzie, mama, tata, rodzina, rodzeństwo, ktokolwiek. Poczuj, że te narodziny są tańcem. Nie ma tu żadnego bólu, że rodzisz się lekko i spontanicznie w rytmie oddechu. Kiedy wychodzisz na świat, a świat cię wita, możesz zaczerpnąć pierwszy oddech z radością. Nie ma tu żadnego lęku, jest tylko czysta radość. Oto jestem. Jestem tutaj. Mogę oddychać swobodnie, wszystko mnie tu kocha, wszystko mnie tu wspiera. Oddychasz swobodnie, czujesz, że życzliwe dłonie cię przytulają, jesteś na piersi mamy. Ona płacze z radości, że jesteś. Kocham cię, dziękuję, że jesteś. Och, mamo, dziękuję, że jestem. Jestem tutaj, po prostu jestem. Oddychaj. Dobrze tu być. To jest dobre miejsce. Właściwe. Najwłaściwsze.
Najwłaściwsze łono, najwłaściwsze ramiona, najwłaściwszy moment. Dobrze, że jesteś, kochanie. Jesteś tutaj. Kochamy cię. Jesteśmy tutaj dla ciebie. Powiedz, czego potrzebujesz. Wszystko jest dla ciebie. Wszystko jest tutaj dla ciebie, kochanie. Czy o tym wiesz? Kochamy cię. Tak bardzo cię kocham. Możesz oddychać. Możesz oddychać swobodnie. To miejsce cię wspiera. Wszystko jest tu spowite z miłości. Jesteś tutaj. To wielki cud. Jesteś realizacją Boga, realizacją życia. Poczuj, jak możesz swobodnie oddychać. Poczuj, jak twoje oczy mogą się tam szeroko otworzyć i widzisz niebo. Widzisz przestrzeń, słyszysz ptaki, słyszysz słowa miłości, słyszysz to zaproszenie do życia. Jesteś. Jak to jest, kiedy swobodnie oddychasz, kiedy wiesz, że jesteś permanentnie kochany. Czujesz te ramiona życia, które cię obejmują. Pozwól sobie tak być, swobodnie w ramionach Boga. Wszystko tu jest w porządku. Wszystko tu jest w porządku, kochanie. I zobacz teraz siebie, kiedy masz około 5 lat. Jesteś tą radosną dziewczynką lub chłopcem na ogromnym placu zabaw. Jeszcze nikt ci nie powiedział, że czegoś nie możesz, że coś jest zabronione. I ty głęboko w sobie wiesz, że możesz całkowicie wszystko. Wszystko. Jesteś otoczony miłością, jest tu bezpiecznie. Wokół życzliwe spojrzenia, twoi przyjaciele, twoja duchowa rodzina. Biegasz i tańczysz po trawie boso i wiesz głęboko w sobie, że możesz wszystko. Jesteś kreacją Boga, samym Bogiem. Możesz wszystko. W tym łonie życia, na tej planecie, która jest realizacją pięknego planu, możesz wszystko. Poczuj, jak to jest być tym beztroskim dzieckiem, które wie, że może wszystko. Wyobraź sobie to, jak biegasz. Mogą być tam strumyki. Wbiegasz w nie bosymi stópkami. Śmiejesz się w głos radośnie. Mogę wszystko.
Oddycham, mogę swobodnie oddychać, mogę wszystko, dokładnie wszystko, kochanie. Nie ma takiej rzeczy, której nie możesz. Jak to jest, kiedy już wiesz, że możesz? Wpadasz w ramiona swoich przyjaciół, śmiejecie się, obejmujecie, jesteście wolnymi istotami, możecie wszystko. Nie ma nikogo na zewnątrz. Ten plac jest otoczony piękną energią miłości. Łono życia, które opiekuje się swoim własnym dziełem, a ty, kochanie, wiesz, że możesz wszystko. Ty to wiesz głęboko w sobie, w twoim sercu. Ty to wiesz. Wszystko cię tu kocha. Wszystko cię tu wspiera. Każdy moment, każdy fragment doświadczenia jest tutaj przyjęty. Nie ma szczegółu, który byłby pominięty, który musiałby być wyparty. To wszystko jest w tym łonie życia przyjęte, otulone miłością. Nie ma niczego na tym świecie, co nie jest w całości przyjęte. Ty jesteś kompletną istotą przyjętą z każdym szczegółem swojego doświadczenia. I zobacz teraz, wyobraź sobie, że widzisz to szczęśliwe dziecko rozbiegane, roześmiane, wolne i podchodzisz do niego jako ta obecna istota dorosła. Spójrz, jak kochasz to istnienie, jak się uśmiechacie do siebie radośnie, jak wasze oczy błyszczą. Poczuj, jak mocno przytulasz tego małego skarba, <laughs> ten dar. Przytulasz mocno i powiedz, tak bardzo cię kocham, tak bardzo cię kocham, kochanie. I odpowiada to dziecko do ciebie, ja ciebie też kocham, kocham cię. Jesteś taka piękna, jesteś taki wspaniały i możesz wszystko, a to najważniejsze, że możesz. I kiedy wiesz, że możesz, to staje się takie oczywiste i proste. Ty możesz wszystko. Nic cię nie zatrzyma, nic cię nie pokona. Nie ma takiej myśli, która by była silniejsza od tego, kim jesteś w swoim rdzeniu, w swojej istocie. Kochanie, jesteś tutaj i w tych ramionach poczuj, jak scalacie się w jedno.
Te wszystkie aspekty przyjęte w jednej miłości. I ta radość przebudzona, ta pierwotna radość, że jestem. Oto jestem. Na tym świecie ten świat wita mnie z tą ogromną radością. Wszystko celebruje moje pojawienie się. Oto jestem, mogę oddychać, mogę być swobodnie, mogę się wyrażać, mój głos może przemawiać swobodnie. Tak bardzo jesteś kochana, kochany, czy wiesz? Czy ty kiedykolwiek wiedziałaś, wiedziałeś, jak bardzo cię tu wszystko kocha? Czy możesz sobie przypomnieć, jak bardzo jesteś kochana, kochany? To wszystko teraz jest dla ciebie. To wszystko teraz właśnie przychodzi, nadchodzi, wypełnia cię. Uwalniasz to wszystko, co okłamało ciebie, cokolwiek zaprzeczyło. <laughs> To nie było prawdziwe. Ty, kochanie, wiesz, że tylko miłość jest rzeczywista. Tylko miłość jest w twoim sercu. Tylko miłość cię prowadzi tak pięknie. I ty nią oddychasz. I ty wracasz do własnej mocy, bo już wiesz, że możesz wszystko. A wszystko cię kocha i wszystko cię wspiera i wszystko jest tym jednym. Nie ma separacji. Nie jesteś na zewnątrz źródła, jesteś w centrum wszystkiego. I w tych szczególnych rolach wszystko jest kompletne. I możesz myślą powrócić do pozornej przeszłości i poprzez obecną swoją świadomość ją zmienić. Ale nie przez zanegowanie jej, tylko przez wybranie innej opcji rzeczywistości. I to działa dla ciebie właśnie teraz, bo jest tylko wieczny moment teraz. Więc wszystko się tu dzieje tak, jak chcesz. Lekko i spontanicznie, w pełnej obfitości. Czy możesz powiedzieć tak, właśnie tak wybieram? Jestem istotą pełną radości światła i odpoczywam właśnie w tym momencie. Zrzucam z siebie ten ciężar wszystkich zobowiązań, tego wszystkiego, co udawało mnie. I mogę żyć tak swobodnie w prawdzie mojego pięknego serca, bo ja jestem miłością. Czy wiesz, że jesteś miłością? Kochanie, możesz sobie pozwolić na wszystko. Wszystko, dokładnie wszystko jest właściwe, odpowiednie. Wszystko ma swój pozorny czas. Ale kiedy znika czas wraz z myślą o nim, cóż pozostaje? Czysta esencja, którą jesteś.
I dobrowolne tworzenie kreacji poprzez myśl zasiloną energią. To jest takie proste i takie <laughs> oczywiste, kochanie, bo przecież kiedy już wiesz, to możesz. A kiedy możesz, to po prostu jesteś. Znikają sztuczne bariery, sztuczne mury. To nie istnieje. Ty istniejesz. Ty istniejesz jako życie, jako całokształt, tak pięknie. I możesz w ten sam sposób przywitać na świecie swoje dzieci jeszcze raz, swoich rodziców, swoich przyjaciół. Taki dar serca, kiedy wiesz, że witasz kogoś tutaj z pełną miłością, bo wiesz, że każda istota na twojej drodze jest dokładnie tym samym. Być może również nie została przywitana tak, jakby chciała, jakby pamiętała, że tak tu jest na świecie, że wszystko nas wita z miłością. Ale my w wiecznym teraz możemy przywitać wszystkich swoich partnerów, całą rodzinę, cały wszechświat, całą planetę witamy. Oto jesteś tutaj. Rodzimy się na nowo do tego momentu, do tej chwili, wolni, nieograniczeni niczym. Jesteśmy tutaj, wydarzamy się spontanicznie, jako zamysł Boga. I jesteśmy tu dla siebie, współistniejemy, uwalniamy wszystkie lęki, wszystkie kłamstwa. <laughs> Te wszystkie historie, które zaprzeczają, że to Ty jesteś Bogiem, że to Ty jesteś życiem. Wszystkie fałszywe ograniczenia znikają właśnie teraz. I zobacz, jak to jest, kiedy możesz oddychać jeszcze głębiej i możesz powiedzieć miłości tak. Możesz. To takie oczywiste, że Ty możesz, <laughs> więc pozwól sobie w końcu, już nie czekaj na nic. To jest ten moment. Jesteś otulona, objęty permanentnie tą miłością. Nie mam żadnych wątpliwości. Czuję, widzę, wiem głęboko w sobie, że jesteśmy tym samym. I jak to jest, kiedy Ty wiesz już, kiedy budzi się pamięć w Tobie, kiedy sobie pozwalasz i niczego nie robisz. Tak naprawdę niczego nikt tu nie robi. Objawia się to spontanicznie, kochanie.
Już dobrze, już dobrze. Jesteś tutaj. Możesz się narodzić ponownie w blasku miłości, w wielkiej wdzięczności i radości za to, że jesteś. To dar dla świata, że jesteś.